Modlitwa Matki o ochronę dzieci. Panie, powierzam moje dziecko w Twoje ręce. Proszę, okryj je swoją łaską i otocz swoją miłością. Niech Twoje oko strzeże go zarówno w chwilach szczęścia, jak i w trudnościach. Przebacz mu wszystkie przewinienia i daj serce do nawrócenia. Panie, proszę, obdarz go mądrością rozróżniania dobra od zła. Niech Twoje światło prowadzi jego kroki, a Twoje światło oświetla drogę. Niech aniołowie strzegą go w dzień i w nocy, chroniąc przed złem i dając siłę w chwilach słabości. Jeśli jesteś matką, módl się w ten sposób za swoje dziecko. Napisz Amen i podziel się tym z innymi matkami, które tego potrzebują. Niech dobre nowiny, cuda i ochrona Jezusa będą z Twoim dzieckiem. Jeśli potrzebujesz wsparcia w modlitwie, napisz do nas. Będziemy się modlić za Ciebie i Twoją rodzinę oraz pomożemy Ci zrozumieć Słowo Boże. Nasza grupa biblijna odbywa się codziennie od dwudziestej do dwudziestej pierwszej. Uczymy się Słowa Bożego. Link znajduje się w moim profilu. Zapraszamy do dołączenia i słuchania głosu Pana. Niech Pan błogosławi Ciebie i Twoją rodzinę.